Cześć kochani moi, jestem aktualnie na randce, tak zwanej randce artystycznej, jaką się staram odbywać raz w tygodniu. To jest taka randka ze mną samą. Tak, lubię spędzać ze sobą sama czas i uważam, że w ogóle ten czas, który dajemy sobie, żeby spędzić go tylko w swoim towarzystwie, bez w ogóle muzyki, tak, naprawdę tylko z tym naszym wnętrzem, jest po prostu czymś bardzo bezcenny. Jest naprawdę bardzo bezcenny. Brakuje mi słów aż na określenie tego, co to robi w nas. Tak? Ale chciałam Wam powiedzieć, bo we wcześniejszym filmie mówiłam, że się przeprowadziłam i miałam mieszkać w innym miejscu, miałam mieszkać w innym mieszkaniu, na które się tak dość upierałam, mimo tego, że straszne problemy były na samym początku, na samym starcie. Tak jakby wszechświat chciał za wszelką cenę mi <laughs> pokazać, że to nie jest dla mnie. I trafiłam do miejsca, którego w ogóle nie brałam pod uwagę. W ogóle. Jeżeli chodzi o lokalizację w moim mieście, w ogóle nie brałam pod uwagę tego miejsca, a wręcz je wykluczałam. No ale moim największym marzeniem jest mieszkanie w domu na skraju lasu. Naprawdę, jest to takie marzenie z głębi mojego serca. Chcę mieszkać w domu na skraju lasu. I powiem Wam, że mieszkam aktualnie w mieszkaniu, z którego okien widać las. Więc jest to tak jakby taka namiastka tego marzenia, tak? Więc tak do Was z taką puentą tego wydarzenia, że czasami naprawdę wszechświat wie lepiej niż my i warto się dać mu prowadzić w zaufaniu, nie? No, pokażę Wam ten las. Muszę przekręcić telefon, bo nie mam tutaj takiej opcji. O, zobaczcie. Nie jest to duży las, tak? Bo tam dalej jest droga, ale mimo wszystko jest i tak po prostu tutaj bajecznie pięknie i cicho. Buziaki dla Was, pa.